Chciałbym, żeby się odniósł mnie e, do tych słów.
A, y, znaczy wiesz, wiadomo, że to są przerysowane teksty i wiadomo, że Tomek tak w stu procentach nie myśli raczej tak, a jak myśli, no to, to, no to szkoda, no to szkoda, ale e, no tak nie jest.
Kto wie?
Przedem zacząłem swoją historię.
Wiesz co, po, po, pierwszej, po pierwszej konferencji yy, było gdzieś...
Bliżej, bliżej trochę mikrofon, e, Tomek.
Bliżej. Yy, po pierwszej konferencji, no jakby było, jakby wiesz, trochę takich głosów, ale to pewnie i do ciebie, i do mnie, nie? Że z racji, że kurwa nic się nie wydarzyło, jakaś tam nuda emocje, to trochę mogło wyglądać jak takie wychodzenie po przelew, nie?
No tak, ale jakby wiesz, jeżeli ja nie wychodzę tylko po przelew, ale wychodzę po to, żeby przeżyć fajną przygodę i zrobić, no planuję zrobić naprawdę dużo walk. Nie, nie jedną czy dwie. Myślę przyszłościowo, że to może być cztery pięć nawet, bo spo-, lubię ten sport po prostu e, i, i w Polsce jest to tak popularne, że czemu nie skorzystać z okazji i sobie fajną przygodę zrobić w życiu. Będę miał co opowiadać za pięćdziesiąt lat, tak? E, więc nie uważam, żebym wychodził tylko po przelew, ale uważam, że przelew jest na tyle solidny, że motywuje mnie jeszcze bardziej, żebym zapierdalał.
Fagata, pytanie do ciebie.